Siemanko, ja jestem Patu Patu, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj ponownie zagramy sobie w Brawl Starsa.
Here, birdie, birdie, birdie.
Oczywiście ściszyłem sobie muzykę, aby wam nie przeszkadzało i żebyście lepiej mnie słyszeli. Jak widzicie, trochę grałem na odcinku, mam trzy tysiące dziewięćset trzydzieści pięć pucharków i dzisiaj zrobimy, jakby to powiedzmy, pierwszą część zdobywania Tika oraz będziemy grać Dynamike'iem tak długo, aż zdobędę trzyna, y, powiedzmy prawie czternastą rangę, a na koniec odcinka zrobimy mini opening skrzynek. Więc jakby już powiedzieć, zapraszam do oglądania. Dzisiaj akurat zagrajmy sobie zbiór klejnotów, ponieważ mamy jeden gwiezdny żeton, a jak sami widzicie, w sklepie mamy, w sklepie mamy darmową skrzynkę i tutaj mamy dziewięć. Pozbierałem trochę tych skrzynek, aby zrobić mini opening z okazji drugiego odcinka na YouTubie. Więc no nie będę już się tłumaczył i gramy. Zobaczymy, z kim może gramy.
I've got a short fuse!
Jak sami widzicie, mam Penny i Rika, a tamci mają Daryla i Piper. Widzicie, mamy na początku. Tu już prawie zabiliśmy Daryla. Puszczę mega bombę. Ale bardzo dobrze. Ale mamy... Niestety Tik mnie zabił. W ogóle teraz na Daryla mówią beczka. Wiecie dlaczego? Ma trzy tysiące H P. Prawie. No, no, ma trzy tysiące.
I've got a short fuse!
Więc jeszcze to chyba wygramy. Wywalamy na Piper, dlatego to jest bardzo dobre, ale musimy się szybko postarać.
Birdie, birdie, birdie.
Mam naładowanego ulta, więc jeszcze nie wszystko stracone.
Niestety tutaj była. Niestety, widzowie, przegraliśmy. A niedługo kupuję token dublery. Zagrajmy jeszcze raz. Może tym razem się uda. A więc mamy Bula, bo... Y, o, mamy Gina, bardzo dobrze.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
A więc atakujemy. Jedna osoba jest zabita. Ja jestem bardzo dobry, bo ja mogę oberwać przeciwników. O, niestety. Może to znowu. Ale to nic nie szkodzi. Ale niestety oni nas pokonują na razie. Musimy tylko atakować. Tylko muszę wykorzystać trochę ulta. O, teraz dobrze. Ukryjmy się w krzaku i będziemy teraz tu. Szybko ult. Dobra. O nie, niestety się uleczył. Dobrze. Powoli zabijamy. Dobrze, jest zabity. Jak nie, to się prawie zabił H P. No niestety, ale dzisiaj mam wielkiego pecha. Kupiłem Dynamike'em, aby go wzmocnić. A jutro, yy, znaczy jutro będzie niby trzeci odcinek, ale tym razem wy zagłosujecie, w co mam zagrać. Nie piszcie w komentarzach, tylko zrobię, postaram się zrobić ankietę. Więc pozbieraliśmy trochę tych tokenów, a więc przechodzimy do openingu. Zaczniemy sobie od skrzyneczki. Karl, El Primo i bilety na wydarzenia. Dobrze, to teraz zaczynamy ostry opening. Monety, punkty mocy do Nity, punkty mocy do Colta i dwa bilety na wydarzenie. Otwieramy kolejną skrzyneczkę. Colt i Bu.
Trzymajki, trzymajcie kciuki, żeby poleciała dzisiaj nowa postać. Dwa bilety na wydarzenia. W ogóle bardzo te bilety na wydarzenia najczęściej mi wylatują. I to jest mi bardzo potrzebne, bo niedługo będę grał walkę z robotami i postaram się zdobyć jakieś pięć skrzyneczek i będę ich tak zbierać, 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 aż zrobię kolejny i tym razem większy opening. Shelly, Jessie. Monety, Brock i Jessie. Dobrze. Kolejna. El Primo, Barley. Kolejny bilet, to bardzo pomoże. I jeszcze jeden i będę miał mieć już dwadzieścia. Monety, Jessie i Bo. I teraz trzymaj kciu-, trzymajcie kciuki, ponieważ została mi ostatnia skrzynka. Więc zróbcie, dodaj, dodajcie tą łapkę, do, łapkę w górę. Od, a więc lecimy. Mamy trzy itemy. Niektórzy mówią, że jak są trzy itemy, to jest jakaś szansa, że może być postać, ale ja w to nie wierzę. Ja myślę, że dzisiaj nie będzie postaci, ale mniejsza, jedziemy. Punkty mocy do Poco, punkty do Colta. I teraz, czy będzie postać? Postać Rico! Jest! Rico! Ej, nie, musicie dać tą łapkę w górę. Musicie dać. Jezu, to był najlepszy opening, jaki w życiu zrobiłem. Mamy nową postać, Rico! Ja bardzo uwielbiam Rico. Po odcinku sobie go y, przetestujemy. Więc myślę, że wam się spodobał opening. Ja jestem podekscytowany, naprawdę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i żegnam się. Pa, pa!